Może tutaj się coś rozwija, ale tutaj mam Saharę. <laughs> Dobry wieczór Państwu. Siemanko, siema, hej, hej, hop, hop, eo. I już wiem, kto słucha Stachurskiego. Yy, witam serdecznie. Bardzo się cieszę, że tutaj y, możemy się spotkać. Kiedyś jeszcze y, w Starym Świecie y, jechałem z Olsztyna, w którym pomieszkuję, do Warszawy na występ y, i chciałem kupić sobie bilet przez internet na pociąg wspaniały P K P, polecam, naprawdę super firma. I oni przez internet już mnie powiadomili, że nie gwarantują miejsca siedzącego. No, trochę słabo, ale musiałem, to jedyny pociąg, którym bym zdążył na występ. Pobiegłem na, do tego pociągu, wsiadam, patrzę, nie ma miejsca siedzącego. Mówię, kurde, rzetelna firma, dobrze, nie oszukała mnie. Jakby było, bym się wkurwił przecież. Że siadłem sobie na takich schodkach przy wyjściu, czytam książkę i nagle słyszę z przedziału konduktorów, bo akurat był obok, słyszę coś takiego, no panie kierowniku, no, no co mam, klęknąć? Zamknąłem książkę, włączyłem dyktafon. Ja kurwa mam materiał do stand-upu. I słucham dalej, no panie kierowniku, nie wyrzucajcie mnie z pociągu, ja jadę do matki, do Warszawy, do szpitala. Tu są jej wyniki, ona nie ma nerki. A konduktor, a pan nie ma biletu. A koleś mówi, to nie wyrzucajcie mnie z pociągu, zapłacę mandat, ja muszę tam dojechać. No ale pan nie ma dowodu osobistego, mówi, że nazywa się Jan Kowalski. No pan tego na pewno nie zapłaci. Koleś krzyczy, ja płacę wszystkie mandaty. Mówię, świetny typ, nawet ja nie płacę wszystkich mandatów. Ale byli nieugięci, podeszli już tam do wyjścia. Ja akurat tam siedziałem, ten typ mnie zobaczył, mówi, ej kierowniku. Ja mówię, stary, ja ci nie wypiszę mandatu. I on mówi, nie, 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 nie mandat, tylko pieniądze byś dorzucił tej do biletu. To może bym dojechał do tej Warszawy. I konduktor to usłyszał i mówi, proszę tutaj nie żebrać, bo wezwiemy policję. A koleś wie, że już będzie wyjebany, więc ma wyjebane. I mówi, to kurwa wzywaj. A konduktor, no nie, bo już mamy opóźnienie. Zajebista firma, drugi plusik tego dnia, naprawdę wspaniała firma. Jedziemy dalej, pociąg zatrzymał się w Mławie. Nie wiem, czy kojarzycie, gdzie jest Mława. To jest w połowie drogi między Olsztynem i Warszawą właśnie. Tego typa tam usunęli z pociągu. On tak wyszedł, rzucił wyniki tej swojej matki na ławkę i taki wicherek jakiś się zerwał, taki sosnowsko-radomsko... Yy, Mławski, <laughs> dokładnie. I te wyniki matki tak zaczęły latać w powietrzu. Jeszcze ja tak zauważyłem, że z tą matką nie jest tak źle, jak on opowiadał. I ten typ jeszcze wyciągnął pół browara alkoholu z kurtki, pół browara czego innego <laughs> można mieć. Wyciągnął i wziął łyka i wiadomo, że jak mężczyzna poczuje smak alkoholu w ustach, to jest skłonny krzyknąć wszystko do zamykających się drzwi odjeżdżającego pociągu. Więc usłyszeliśmy coś takiego: niech wasze matki będą w takim samym stanie jak moja, albo niech zdechną te kurwy.
I my pojechaliśmy dalej tak wesoło z tą informacją. Patrzę po konduktorach, jeden dzwoni do matki, pyta się, jak się czuje. <laughs> Czytam dalej książkę, ale coś nie dawało mi spokoju i tak, tak myślę sobie, typ nie miał pieniędzy, nie miał dowodu osobistego, wyjebali go w tej Mławie. Przecież on został przymusowo mieszkańcem Mławy. A ja byłem kiedyś w tym mieście, widziałem, jak wyglądają mieszkańcy tego miasta. Moim zdaniem tak powstała Mława. Od kiedy są tory między Olsztynem i Warszawą, wypierdalają tam takich typów. Oni tam żyją, rozmnażają się, na dworcu przyjmują nowych osadników. Tak jest, to jest prawdziwa legenda o powstaniu Mławy. Mi się wydaje, że wszystkie problemy, o których myślimy, że to są problemy, że w każdym problemie znajdzie się jakiś taki pozytywny aspekt, na przykład efekt cieplarniany. Moim zdaniem jest spowodowany zbyt sumiennym topieniem marzanny. Tak chcemy mocno wypędzić zimę ze świata, że ona spierdala nam z, plan- z planety po prostu. I się straszy ludzi, że tam niedługo w Polsce będzie tak, tak sucho, taki klimat jak w Chorwacji. A taki zwykły polski Janusz, on kurwa nigdy nie był w Chorwacji przecież. On sobie myśli, może nie będzie trzeba wyjeżdżać tam. Diesla na noc nie zgasi i żonie każe, każe sapać szybciej. Yy, także to nie jest tak źle, jak nam się wydaje. A jak będzie źle, to spotkamy się wszyscy w Mławie. Ja już tam zmierzam. Dziękuję serdecznie. Dobranoc. Hej.